Okej, siemanko, siemanko wszystkim. E, witajcie tutaj, witajcie tutaj. E, dzisiaj jest ze mną Łukasz Banaszek. E, z Łukaszem, z Łukaszem tutaj współpracujemy. E, teraz już chyba drugi miesiąc. E, może, może Łukasz, Łukasz na początku gdzieś opowiedziałbyś trochę o sobie, w jaki sposób działasz, jak to, jak to u ciebie tutaj wygląda.
Okej, no to cześć wszystkim. E, Ja zaczynałem jako agent nieruchomości ponad dziesięć lat temu i co, co jest zabawne, rekrutowała mnie moja obecna wspólniczka, która prowadzi ze mną biuro. <laughs> I pamiętam, że, że to był akurat dzień moich urodzin, ja zajechałem na stację benzynową zatankować i zadzwonił telefon właśnie z biura nieruchomości, do którego składałem C V, że zapraszają mnie na rozmowę. No i tak się zaczęło. No i pracowałem jako agent nieruchomości i przez parę lat się wypaliłem, przyszedłem na fotografię. Ta fotografia to miał być taki początek lejka sprzedażowego. Sądziłem, że zbuduję sobie, że łatwiej będzie mi sprzedać usługę fotografii niż samą usługę pośrednictwa nieruchomości, choćby ze względu na cenę. Ale jakoś tak wyszło, że, że wciągnęła mnie ta fotografia, zacząłem się w tym szkolić i, i zostałem fotografem wnętrz. A teraz po kolejnych latach otworzyłem biuro nieruchomości właśnie z Elą, która mnie wtedy rekrutowała, no i działamy w Lublinie, rozwijamy biuro.
Tak, tak. E, ja nawet tego nie wiedziałem, że Ela cię rekrutowała. <laughs> Nie mówiłeś mi o tym, ale, ale też, też ciekawe, ja też się dowiaduję tutaj fajnych, fajnych rzeczy. E, tak, Łukasz, Łukasz prowadzi, prowadzi tutaj biuro w Lublinie, rozwija prężnie. E, działają, działają tam bardzo, bardzo mocno. E, jaki wynik ostatnio udało się wykręcić, bo, bo z tego co wiem, to e, w maju było tam około dziesięciu umów, tak, na wyłączność podpisanych. E, ja, jak...
Dzie-
Mhm.
dziesięć albo jedenaście było, ja już w sumie to sam nie wiem. Bardzo pozytywnym zaskoczeniem było to, że z pojedynczego leada udawało nam się wyciągać więcej niż jedną umowę, bo mieliśmy takie dwa przypadki, gdzie ja podpisałem, jechałem na mieszkania, a przyjmowałem przy okazji na przykład dwie działki. I Ela również miała taką sytuację, że z jedną właścicielką podpisała dwie umowy, więc fajnie ci ludzie się otwierają i, i udaje się przyjmować ciekawe tematy.
Tak, tak. Właśnie, właśnie były takie sytuacje u was, że jechaliście na jedno spotkanie pozyskowe i wracaliście na przykład z dwoma, z trzema umowami, nie?
Mhm.
To, to naprawdę, to naprawdę było, było tutaj e, fajne. E, też, też, też pamiętam tutaj gdzieś, jak zaczynaliśmy, zaczynaliśmy działać, to e, jak, jak byś mógł w ogóle powiedzieć, jaki gdzieś był twój taki problem na początku, nie? Jak gdzieś zaczynaliśmy działać, e, czy właśnie wy mieliście tych klientów mało, czy nie mieliśmy, nie mieliście czasu dzwonić na zimno? Jak, jak ten biznes u was tutaj wyglądał na, na, jeszcze tam dwa miesiące temu?
Znaczy, mój problem ciągle był i jest taki sam, <laughs> bo, bo Wtedy problemem był brak czasu na, na, na dzwonienie, na, na zimne telefony, na szukanie klientów i tak jak wystartowaliśmy z biurem na początku stycznia, to w zasadzie taka praca przynosząca efekty, no to zaczęła się w maju, jak zaczęliśmy współpracę z tobą. I tak jak wtedy nie miałem czasu, żeby dzwonić na zimne telefony, to teraz nie mam czasu na przykład na rekrutację, bo obsługuję kontakty, które ty podrzucasz. Także <laughs> skoczyłem jak ta gotowana żaba z jednego garnka w drugi, no ale <laughs> wolę ten garnek, w którym mam co robić już z klientami, niż ten, w którym pracuję nad zdobyciem klientów. To zdecydowanie.
Tak, tak. E, tym bardziej, że wiesz, że jak już jesteś w tym drugim garnku, to to jest ten garnek tego rozwoju, nie? Bo teraz wiesz, jak ty, ostatnio o tym rozmawialiśmy, że wiesz, jak ty już sobie pewne rzeczy wydelegujesz, to już będzie łatwiej, nie? Już, już będziecie mieli stałe źródło klientów, polecenia, właśnie, właśnie dzięki współpracy z nami tych klientów, będziecie bardziej rozpoznawali na rynku i wiesz, teraz to się dopiero idzie, bo teraz, teraz masz tak naprawdę taki duży wzrost, nie? Że wiesz, byliście tutaj, nagle szybko, w dwa miesiące idziemy do tego poziomu, że tych ofert więcej pozyskujemy i teraz kwestia jest taka, że chwilę będzie ciężko, ale wiesz, zaraz się uda rekrutację zrobić, ktoś dołączy do zespołu i już będzie łatwiej pod tym względem, że będziesz miał więcej czasu, nie? Jako po prostu właściciel biura, jako, jako przedsiębiorca, to też tutaj jest, to też tutaj jest bardzo, bardzo ważne. E, no, więc tutaj, więc tutaj z-, tak, tak, tak wygląda tutaj te, te działanie, działanie tutaj Łukasza. E, a powiedz mi jeszcze, powiedz mi jeszcze, chciałem z tobą też porozmawiać o tym, e, bo ostatnio o tym, o tym jak rozmawialiśmy, też, też wspominałeś o tej prowizji, nie? E, jak się mocno mogą zmienia, zmieniać przekonania, w jaki sposób my możemy brać, brać prowizję.
Mhm.
E, bo też mówię, że na początku, wiesz, brałeś mniej, teraz bierzecie więcej, wiecie, że jeszcze można to rozwijać, jakbyś mógł troszkę o tym opowiedzieć, jak, e, jak u ciebie ten rozwój wygląda tutaj.
To znaczy fajnie, że użyłeś jakby słowa przekonania, bo to też się to nawiązuje do... Wiele rzeczy zweryfikowała współpraca z tobą. Na przykład jak dzwoniliśmy na zimne telefony, jak próbowaliśmy sami przyjmować oferty, no to braliśmy pod uwagę pisanie umów otwartych. Wychodziliśmy z założenia, że lepiej złapać kogoś nawet na, na miesiąc, dwa miesiące na, na umowie otwartej, zbudować zaufanie i później przejść na wyłączność. W tym momencie jakby baza leadów jest na tyle duża, że w ogóle nie rozpatrujemy oferowania umowy otwartej. Nie mamy nawet takich umów, nie podrukowaliśmy ich i pracujemy tylko na wyłączności.
Hmm. <laughs>
I nawet wczoraj z Elą o tym rozmawiałem, bo też mieliśmy sesję, więc jechaliśmy tam z godzinę, mieliśmy czas pogadać.
I, i rozmawialiśmy na, na zasadzie, zobacz, gdzie byliśmy dwa miesiące, jak, jak zmienił się nasz światopogląd, a wystarczyło tylko po prostu stałe źródło ciepłych kontaktów do, do współpracy i jak to weryfikuje.
Tak.
Tak samo prowizje. Ja pierwszą umowę podpisałem w styczniu na dwa procent, gdzie w maju ją wypowiedziałem, bo już nie byłem w stanie, jakby nie zadowalało mi to i, i sam z własnej woli wypowiedziałem dwie umowy, i
Mhm.
które też miałem na wyłączności, ale po prostu zauważyłem, że na niższych prowizjach zupełnie inaczej się pracuje z ludźmi.
Jasne.
Są bardziej roszczeniowi, mają dużo większe wymagania, a za tym nie idzie jakby wynagrodzenie twojej pracy i dlatego zdecydowaliśmy się na, na, polubne, na polubowne rozwiązanie tych wyłączności nawet.
Mm. Jasne. To, to jest cholernie ważne to, co, o, o czym mówisz, że często tak jest właśnie, że wiesz, klienci, którzy płacą nam najmniej, z nimi jest największy problem, nie?
Mhm.
To, to jest taki ciężki przypadek, że właśnie jak, jak zwiększysz te swoje stawki, zwiększysz swoje prowizje, swoje ceny, to tak naprawdę działasz z lepszymi ludźmi, bardziej świadomymi i też ci potem łatwiej, łatwiej ten biznes zbudować, bardziej na luzie. To też jest, to też jest właśnie wa-, ważne, nie? A, więc, więc mega, mega fajna, fajna droga. E, Łukasz też wam powiem.
No ja to samo obserwowałem, jeszcze dokończę, obserwowałem to samo w fotografii z tymi cenami.
Mhm.
Zdarza, no, dla biur często miałem najniższe ceny na sesje zdjęciowe i te współprace były bardzo ciężkie, bo często nieruchomości nie były przygotowane, nie były posprzątane. Ja wchodziłem do mieszkania, musiałem skarpety z grzejników ściągać i kolekcję Old Spice'ów na przykład z szafki, no bo takie jeszcze <laughs> czasem się zdarzają przygody. A, a później wyceniasz sesję za, za kilka tysięcy, jedziesz fotografować jakąś galerię handlową, gdzie jesteś podwykonawcą dla jakiejś firmy marketingowej, co powinni tobą pomiatać i generalnie z góry patrzeć, a jest wszystko dopieszczone, ochrona nawet na obiekcie z tobą współpracuje. No i jeszcze na koniec ci wystawiają referencje, że są zadowoleni po zapłaceniu faktury na kilka koła. No i...
Mm, tak, to, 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 to pokazuje, że wiesz, że wiesz, jakby każdy, każdy ma dwadzieścia cztery godziny w ciągu dnia i ty możesz, wiesz, osiem godzin fokusować się na tym, działać z klientami, którzy płacą mało, a możesz osiem godzin przeznaczyć, żeby, wiesz, budować biznes świadomie, działać z klientami, z którymi ty chcesz działać, którzy płacą ci więcej i to jest fajne, nie? Że jakby, wiesz, każdy ma wybór, tylko trzeba świadomie zmieniać swoje przekonania i zmieniać swój, swój światopogląd, bo to, że nam się, wiesz, wydaje na dzień dzisiejszy, że, że coś robimy zajebiście, nie znaczy, że tego nie możemy ulepszyć, nie?
Mhm.
I nawet, wiesz, te, teraz sobie dzisiaj rozmawiamy, co nie znaczy, że za pół roku, wiesz, nie obejrzymy tej rozmowy i nie powiemy sobie, kurczę, zobacz, gdzie byliśmy wtedy, a gdzie teraz jesteśmy, już ile, ile kroków dalej, jak nam się już na przykład teraz pozmieniało wszystko, nie? No, więc to jest, to jest też ważne. Też wam tutaj na pewno powiem, że Łukasz to jest jeden z lepszych, jak nie najlepszy fotograf nieruchomości w kraju, <laughs> więc, więc jak chcecie skorzystać z jego usług, to już niestety nie możecie, <laughs> bo już tego nie, nie robi.
To znaczy, Też nad tym się dzisiaj zastanawiałem, bo słuchałem jakiegoś podcastu właśnie przy obróbce zdjęć i nie będę wyprowadzał kogoś z błędu, że, <laughs> że ja jestem najlepszy, bo po co, co nie?
<laughs> Teraz działa. Tak.
Zamykasz jeden rozdział, pojawiają się kolejne jakby wyzwania. Dwa miesiące temu wyzwaniem było przyjęcie ofert, zbudowanie bazy, żeby no, kumulować kupujących i mieć co im pokazywać. Teraz wyzwaniem jest rekrutacja, powiększenie zespołu, który obsłuży lidy, które ciągle wpadają, bo, bo też już pojawiły się zastoje i, i trzeba podganiać czas. No wiadomo, ktoś jak zostawia ci dane do kontaktu, to nie lubi czekać i, i nad tym teraz pracujemy. A za pół roku mam nadzieję, że już sam nie będę w ogóle żadnych tematów dotykał, tylko właśnie starał się powiększać zespół, czy, czy otwierał się na inne miasta. To, to mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało.
Mm, to jest zajebiste, to jest zajebiste, zajebiste, że wiesz, że masz wizję do tego, do, do, do czego dążysz i to jest fajne, że po prostu masz taki, masz taki plan. E, Na pewno z tym, z tym jakby ogarnianiem tych kontaktów też niedługo będziemy fajną rzecz wprowadzać, to jest to, co ci mówiłem, na pewno to też pomoże. E, troszkę, ale, ale fajnie, czyli wiesz, zamykasz jeden etap, byłeś najlepszym fotografem w kraju, lecisz teraz po miano najlepszego biura, biura tutaj nieruchomości, więc to jest fajne, to jest fajne e, w tym, w tym tutaj wszystkim, jak, jak to wygląda. E, Okej, okej, myślę, myślę, że, że tutaj dużo, dużo fajnych kwestii omówiliśmy. Tak na koniec jeszcze, Łukasz, chciałem cię zapytać, co byś może powiedział osobom, które to oglądają, które może są na początku drogi, które może mają, wiesz, jeszcze problem, żeby pozyskiwać jakieś oferty, e, czy mają jakieś wyzwania w biurze. Co byś powiedział takim osobom, które gdzieś, wiesz, stoją w miejscu i po prostu potrzebują, potrzebują takiego kopa <laughs> do rozwoju?
Co bym powiedział? Uważałem, że era Facebooka się skończyła, że Facebook jest zbyt przesycony reklamami, natomiast no, kontakty od ciebie i lidy brutalnie zweryfikowały to, że nie miałem racji, że, że ciągle jest to miejsce do popisu i, i ten Facebook ciągle jest w stanie relatywnie tanio dostarczyć ciepły kontakt, no bo jak w tym momencie mamy koszt podpisanej umowy, no tak przeliczając pi razy oko, dajmy na to około dwieście złotych, patrząc na wszystkie lidy. No to jest to, przy naszych prowizjach to jest śmieszny koszt.
Mm.
I, i to zostało zweryfikowane.
Tak.
Co bym dalej powiedział? Warto zaryzykować. I myślę, że też nie warto brać całej presji na siebie, bo wiem, jak moje postrzeganie biznesu zmieniło posiadanie Eli, wspólniczki, posiadanie, przepraszam cię, Ela, bo <laughs> to strasznie to zabrzmiało, ale, ale no tak.
<laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy, ale
Ja wiem, że bez niej bym nie otworzył biura, bez niej bym nie poszedł dalej i Warto wziąć kogoś, kto będzie czasem tego kopa do przodu sprzeda i tak jak my ciebie teraz uważamy za członka zespołu, bez którego byłoby nam ciężko, no to tak samo wy, jak macie jakieś problemy, no to podzielcie się z nimi kogoś, weź, nimi z kimś, weźcie sobie kogoś do pomocy, poszukajcie, może któryś z waszych agentów zasługuje na awans, zasługuje na udziały w biurze. Jakby zróbcie taki krok, który stanowczo złamie wszystkie schematy, które do tej pory um, uważaliście za słuszne, a później po prostu płyńcie z prądem i nie zatrzymujcie się.
Mm. Mega, mega, fajnie, fajnie powiedziane. To jest ważne, to jest ważne, bo często wiesz, my jako przedsiębiorcy, jako agenci nieruchomości, właściciele biura, jesteśmy w tym sami, nie? I wiesz, czasami właśnie potrzebujemy tej osoby, więc fajnie powiedziałeś, że może właśnie jakiś agent zasługuje na udziały, żeby właśnie, właśnie dostał awans, żeby gdzieś z nim się bardziej tutaj dzielić takimi wyzwaniami, bo, ta, bo tak często jest, że wiesz, budujemy biznes, jesteś w tym sam, ale jeśli masz kogoś, kto cię, wiesz, wspiera, motywuje, w takich momentach nawet co ci się nie chce, dać tego kopa do działania, to, to jest zajebiste i taka, taka faktyczna, faktyczna e, wartość, więc słuchajcie, tak, tak na zakończenie, e, na zakończenie tutaj e, był ze mną Łukasz Banaszek, właściciel tutaj biura, biura w Lublinie.
Mhm.
E, kozak, kozak nieruchomości, kozak, kozak tutaj kozackie wyniki robi, więc e, jeśli macie, macie jakąś nieruchomość na sprzedaż tutaj w Lublinie, w okolicach, to śmiało się odzywajcie do Łukasza, na pewno wam tutaj rzetelnie, rzetelnie pomoże i zrobi zajebistą robotę i ja za niego ręczę naprawdę, bo widzę, jak przygotowuje oferty, jak to wszystko wygląda, no i jakie serce tutaj, serce tutaj wkłada do, do, do tej pracy, bo naprawdę ma inne podejście od większości. To jest zajebiste, bo widać, jak on się tutaj, jak on się tutaj angażuje, więc e, tak na zakończenie jeszcze raz dziękujemy za, za obejrzenie tego materiału i